Prawda musi się znaleźć także w książkach, w podręcznikach. Musi się znaleźć i to jest nasze drugie wielkie zadanie. Musimy to wszystko opisać. Musimy znać fakty. Musimy ustalić fakty także w tym sensie, o którym mówi się w ramach porządku państwowego, a więc procesowo czy przez odpowiednie organy państwa. To dzieło dopiero się dzisiaj zaczyna, bo to, co było dotąd, to był pozór, to było udawanie. Dziś zaczyna się praca, zaczyna się prawdziwa praca. Oczywiście byli tacy, o których będę jeszcze mówił, którzy pracowali, pracowali przez cały czas, pracowali efektywnie, odważnie. Ale powtarzam, dzisiaj jest potrzebny inny poziom. Prawda ta, którą można określić jako prawdę publiczną, prawdę państwową, prawda w podręcznikach, prawda w książkach, prawda w środkach masowego przekazu, tych powszechnie dostępnych, prawda w świadomości Polaków. Bo przecież miliony Polaków, także tych uczciwych, nie wie, co się stało, nie rozumie tego wszystkiego. Musimy im to wyjaśnić. Musimy skorzystać z tego, że mamy dziś możliwości, żeby Polacy wiedzieli i zrozumieli.